Każdy z nas ma w swoim otoczeniu kogoś, kto ma powiedzonko lub przysłowie na każdą możliwą sytuację zawodową lub towarzyską. Sama wchłonęłam dosłownie z mlekiem matki kilkanaście przesądów, które idą ze mną przez całe życie i czasem ułatwiają mi akceptację rzeczywistości lub ją na tyle tłumaczą, że nie chcę jej bardziej rozumieć. Ostatnio na fali tych przemyśleń naszło mnie na zapoznanie się z listą polskich przysłów. Natrafiłam oczywiście na kilkaset związanych z przesądami dotyczącymi pogody i pór roku, takich, których dzisiaj sens już zaginął, z moim cichym faworytem Idzie luty, podkuj buty. Oczywiście była tam cała sekcja mądrości okołoreligijnych z najbardziej prawdziwym i ciągle aktualnym, jak trwoga to do Boga. Trafiłam też na mistrzowskie połączenie kombo pogodowo-religijno-kulinarne, które z uwagi na swój gust zapisałam sobie w kalendarzu. Jeżeli na świętego Kazimierza pogoda, to na kartofle uroda. Hm, najbardziej lubię smażone w plasterkach z cebulką. Znalazłam też kilka, które szczególnie skłoniły mnie do refleksji, bo od czasu do czasu spotykam się z kimś, kto ich używa, by opisać jego zdaniem w punkt jakieś zdarzenie. Tymczasem dochodzę powoli do wniosku, że ich dalsza dystrybucja powinna być karalna, przynajmniej grzywną lub chłostą. Oczywiście to, co mówię, wzbudza kontrowersje, rozumiem, ale w moim przekonaniu utrwalenie w narodzie takich mądrości jest szkodliwe społecznie. W podobnym stopniu jak politycy ze swoimi moralnymi wytycznymi, do których sami się nie stosują, czy palenie w miejscach publicznych. Pierwszy przykład z brzegu. Nic dwa razy się nie zdarza. Skoro tak jest, to dlaczego historia się powtarza? Bo przecież nie można zaprzeczyć, że historia lubi się powtarzać. Oczywiście można by zripostować natychmiast, że to także przysłowie, ale taka riposta nas pewnie zaprowadzi na manowce, a zaraz potem do pytania, czym są manowce. Wróćmy więc do istoty. Czy aby na pewno nic dwa razy się nie zdarza? Czy przypadkiem nie popełniamy tych samych błędów? Czy nie powtarzamy dni według schematów? Wstajemy, myjemy się, coś jemy, malujemy, ubieramy, spóźniamy się do pracy, pracujemy, wracamy do domu w korkach, coś jemy i zasypiamy, zastanawiając się, czy jest czwartek czy wtorek. Już samo pójście do pracy uważam często za błąd, bo przecież lepiej byłoby wyrwać się z rutyny i zostać w pościeli z ukochanym. Ale codziennie powtarzamy te same błędy i działamy według schematu, który nas zniewala, by zarobić trochę monet i móc od czasu do czasu zrobić coś niepowtarzalnego. Żeby nie było, że tylko narzekam, proponuję zmianę, a raczej uzupełnienie na nic dwa razy się nie zdarza, co powinno się powtarzać. Nawet się rymuje. Podążając za wspomnianymi monetami, trafiamy do drugiego przykładu. Czas to pieniądz. Używamy go, by podkreślić, jak ważne jest to, by robić coś szybko. Niby tak, da się przecież przeliczyć, ile pieniędzy można stracić, jak coś nam się opóźnia, albo kiedy my się gdzieś spóźniamy na coś ważnego. Moim zdaniem jednak stawianie znaku równości między czasem a pieniądzem to bzdura.
Jeśli stracimy pieniądze, to możemy je zarobić ponownie. Jeśli stracimy czas, stracimy go bezpowrotnie. Nie pójdziemy do banku pożyczyć kilka godzin, miesięcy lub lat. Jeśli nie zrobimy czegoś za młodu, gdy jesteśmy w pełni sił, to na starość, posiadając wszystkie pieniądze świata, nie będzie nas stać na błędy młodości. Będziemy czasowymi bankrutami z resztkami chwil, które nam pozostały, próbując kupić czas, zanim zorientujemy się, że on nie jest na sprzedaż. Moja wersja tego powiedzenia brzmi: czas to taki pieniądz, który warto wydawać oszczędnie, bo nie wiemy, ile go mamy, a nie zarobimy go w życiu, ani nie znajdziemy więcej po drodze. Może za długie zdanie jak na przysłowie, ale za to mądrzejsze. Trzeci przykład, który mi się nasuwa, to ciekawość to pierwszy stopień do piekła. No i znowu aż się burzy we mnie, jak można powtarzać tą aberrację. Oczywiście twórca niby miał na myśli, że lepiej nie pytać i nie dociekać, bo może nam się nie spodobać, co usłyszymy lub czego się dowiemy. Tak jakby niewiedza miała nas uchronić przed piekłem, jakim może być rzeczywistość. To mentalność dziecka, które zamyka oczy, żeby nie widzieć zagrożenia. Pożary trzeba gasić, zanim się zmienią z małego ogniska w pożar lasu. Wiedza to klucz do podejmowania dobrych decyzji. Nawet jeśli nam się nie podoba prawda, to lepiej ją znać, niż żyć w obłudzie. Bo nagłe przebudzenie może być bardzo bolesne. Zresztą świat nie składa się tylko z niebezpieczeństw, ale również wielu rzeczy, które są warte poznania i zrozumienia. Gdybyśmy byli pozbawieni ciekawości, to nadal byśmy siedzieli w jaskini, czy raczej na drzewie, a nasz mózg pozwalałby nam najwyżej na bezmyślne lizanie kory. Przy okazji analizy tego przysłowia wymyśliłam nowe. Moja poprawiona wersja brzmi: ciekawskość to pierwszy stopień do piekła. Bycie wścibskim, przesadnie dociekliwym lub interesowanie się nie swoimi sprawami powinno być nagradzane ogniem piekielnym. Ostatni przykład, który zmusił mnie do reakcji, to sformułowanie jak cię widzą, tak cię piszą. No tu autor nie przewidział chyba powstania TikToka, Instagrama czy Twittera i ewidentnie zakładał, że wygląd przekłada się na odbiór. Oczywiście częściowo zgadzam się z tym, bo jeśli założysz kalosze do wieczorowej sukni, to ktoś na pewno zrobi ci zdjęcie i to opisze, zapewne niezbyt pochlebnie. Podobnie jeśli uraczona dużą ilością wina zaśniesz z koleżanką na przystanku bez butów, to na pewno nie trafisz na okładkę pani domu, a może i nie trafisz szybko do domu. Częściowo sprawdza się to sformułowanie również w sytuacji, gdy ktoś zupełnie nijaki intelektualnie poprzez argumenty wyłącznie wizualne, odpowiedni dobór zdjęć i dużą ilość gotówki wydaje na tureckich followersów, jest w stanie zatańczyć z gwiazdami i odwiedzić telewizję śniadaniową, stać się chwilową ludzi fantazją. Ubolewam, ale takie czasy.
Przysłowie to jednak zakłada także, że jeśli będziesz wyglądała super, to i super będziesz miała opinię i odbiór. No i tu się już autor przeliczył niesamowicie, bo znowu nie przewidział, że dziś każdy może wydać opinię, a dobrodziejstwo, jakim jest internet, ludzkość postanowiła wykorzystać do obrażania samej siebie. Powszechnie i anonimowo. Do tego mamy oczywiście tendencję do bycia ekspertami w każdej możliwej sprawie, bo przeczytaliśmy pół artykułu i już wiemy, że szczepienia szkodzą na włosy, a Putin to złoty człowiek. Dziś słowo pisane w internecie ma tak małą wartość, że to, jak cię widzą, nie ma nic wspólnego z tym, jak cię piszą. Moja nowa wersja to: nieważne czy i jak cię widzą, i tak cię opiszą. Reasumując moje wywody, proponuję zamiast powtarzać stare prawdy, których dystrybucja powinna być karalna z uwagi na dużą szkodliwość społeczną, należy tworzyć nowe własne. Choć możemy być pewni, że ktoś w swojej pseudomądrości to zechce skomentować. Podobnie jak ja teraz, choć pozornie ostrzegam, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.